Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym pomówić o koregulacji. Czym jest koregulacja? Rozumiem, że nie każdy może znać to pojęcie, bo jest to pojęcie psychologiczne, które głównie jest używane w kontekście psychologii rozwojowej, ale nie tylko. Także pojawia się w temacie traumy, terapii traumy. I jest to proces, w którym jedna istota pomaga drugiej istocie w regulacji swojego autonomicznego układu nerwowego. Tak chyba najbardziej skrótowo bym opisał ten proces. Czym jest koregulacja? I polega to najczęściej i najłatwiej to może być widoczne na, w relacji między rodzicem a dzieckiem. Że rodzic pomaga dziecku się wyregulować. Pomaga się wyregulować poprzez własną regulację. Stara się być spokojny przy dziecku i dziecko staje się wtedy spokojniejsze. Jak rodzic jest zdenerwowany, to i dziecko będzie zdenerwowane bardzo często. Więc w jakiś sposób można potocznie powiedzieć, że zarażamy się trochę tym stanem. I celem koregulacji jest zarażenie tym pozytywnym stanem, stanem spokoju, wyregulowania, ugruntowania. I to jest proces, który jest niezbędnym procesem w fazach rozwojowych. Niemowlę, małe dzieci bardzo potrzebują koregulacji do swojego zdrowego rozwoju. Ale nie tylko dzieci mogą skorzystać z koregulacji, bo także dorośli. Dotyczy to wtedy, w tych sytuacji, w których doświadczyliśmy czegoś trudnego, traumatycznego. A trauma to często chroniczne zaburzenia połączenia z innymi, brak kontaktu z innymi. Czasem doświadczamy tego w wczesnych, późniejszych czasach. Wydaje mi się, że obecnie społecznie mamy coraz mniej takich więzi społecznych na głębszym poziomie. I bardzo często szukamy tego. Szukamy jakichś grup, do których możemy dołączyć, grup zainteresowań, grup wspólnych ćwiczeń, jakiś, chcemy stworzyć jakieś więzi, jakieś społeczności, bo szukamy właśnie tej więzi społecznej. Szukamy kontaktu, który pozwala nam się też właśnie uregulować. Stąd bardzo popularne są różnego rodzaju warsztaty rozwojowe, rozwoju osobistego, rozwoju duchowego. Często tworzą się tam społeczności, które mogą się wzajemnie regulować. Więc możemy korzystać z tej koregulacji poprzez wsparcie emocjonalne, poprzez modelowanie. I mówiłem na początku o istotach, a nie tylko ludziach, bo my ko- koregulować się możemy także na przykład ze zwierzętami, nie tylko z ludźmi.
I pies, koń, kot, inne zwierzęta mogą nam pomóc w regulacji, mogą być wsparciem. I stąd też jest na przykład wykorzystywanie psów czy koni w terapii, dogoterapia przykładowo, czy wsparcie terapeutyczne psów w procesie terapii, terapii traumy, psychoterapii. I gdy my mamy tą świadomość, że, że jest coś takiego jak koregulacja, ja mogę z niej skorzystać, pomóc się wyregulować ze wsparciem innej osoby. Mogę to skorzystać z tego na terapii, na jakiejś grupie wsparcia, na warsztatach, czy mogę też skorzystać z tego od kogoś bliskiego, od przyjaciela, przyjaciółki, od znajomych bliższych, od rodziny, czy właśnie też od zwierząt. I dziś chcę Cię zostawić z takim pytaniem, w jaki sposób Ty używasz koregulacji? Kto pomaga Tobie się uregulować w trudnych sytuacjach? Kto to dokładnie jest? Czy to osoba, czy to może jakieś zwierzę Tobie bliskie? I kiedy, w jakich sytuacjach konkretnie korzystasz z tej koregulacji? Zachęcam Cię do chwili refleksji nad tym tematem. Bardzo ważny temat, bywa bardzo pomocny, wspierający, w szczególności w trudnych okresach w naszym życiu. A zdarza się przecież, że takie miewamy. Na dziś to tyle. Zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama. Jeśli interesują Cię też tego typu treści, zapraszam też do mojego newslettera, gdzie raz, dwa razy w miesiącu wysyłam listy z różnymi tematami, pytaniami rozwojowymi, poleceniami. poleceniami. Dzięki, do usłyszenia.